Time has come to go. Pack your bags, hit the open road. Our hearts just won't die. It's the truth keeps us alive. Ooh, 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 ooh. So many miles, so many miles, so many miles away. The falling sun burns a light, tearing into the night, watching You fall asleep, the sweetest dove in a dream. Ooh, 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 ooh. So many miles, so many miles, so many miles away.
Powinno być jak 31, tak. No, są jakieś napisy. Chciałem pozdrowić mamę. Po takim... Te głupie narciarze, co jeżdżą cały czas po stoku, to oni nawet nie wiedzą, co tracą. Jakby tak wymyślić narty o zmiennej geometrii, wiesz, jak masz jakiś stromi żlebik, robią się krótkie, takie jak te, a jak masz powder, coś tu się wysuwa, coś tu się przesuwa i latasz na tym. Jezu, ale zajebiście! Ale żeśmy to zryli pięknie. Lepiej. Dawaj, dawaj!